Mikołaj, Magda, coraz bliżej finału, awansowaliście do kolejnego odcinka. Jak się czujecie?
Uważam, że to jest w ogóle niesamowite, bo wiem, jak też ten tydzień był, no, ciężki.
No był hardcore, była jazda bez trzymanki, kurde, ta rumba tak nie wchodziła. Wczoraj jeszcze jechaliśmy z próby na trening, bo ja byłem tak załamany tym wszystkim, ale git, w ogóle strategia jest taka, że właśnie się nie użalać, że nawet jak jest ciężko, to lecimy do przodu, doceniamy każdą chwilę i mega się cieszymy, że będziemy w kolejnym odcinku i lecimy.
Ja uważam, że w ogóle to jest takie zwieńczenie tej pracy i tych takich ciężkich momentów w tym tygodniu, więc mega miło, że to jest takie docenione.
Mikołaj, rumba była równie intensywna jak taniec w zeszłym tygodniu. Czy trochę mniej się stresowałeś, biorąc pod uwagę to, że w zeszłym tygodniu jakby były już te pierwsze kroki?
Wiesz co, w zeszłym tygodniu wiedziałem, że mam te tango o wiele bardziej przetrenowane i tam tak czułem, że po prostu no już na próbach już tak kochałem ten taniec i wiedziałem, że jak wjadę, to też go pokocham tutaj na tym live'ie tak naprawdę. Dzisiaj, no to tak było ciężko. Bałem się bardzo, że na live'ie gdzieś się pomylę, zatnę, stanę w miejscu, do tego dokładając te wszystkie emocje, które musisz odegrać, ta bliskość, no ciężko mi to wchodziło, ale się mega jaram, jak to wyszło.
Rumba też jest trudnym tańcem, jest zupełnie inne rozliczenie, trzeba wiele momentów przeciągać, dlatego trzeba bardzo pilnować rytmu, do tego wszystkiego koordynacja ruchu, bo to widać, bo jeśli jest wolny taniec, wtedy trzeba wypełnić ten taniec ciałem, tak ponadtanecznemu mówiąc, więc naprawdę ogrom pracy.
O Jezus. Tragedia to była.
Uważam, że Mikołaj zaliczył ten tydzień jako udany, jeśli chodzi o pracę, to jest super.
Tak, Mikołaj zaliczył rumbę. Nie, a tak przede wszystkim chciałbym mega podziękować Madzi, bo już nie powiedziałem tego na live'ie, ale że Madzia po prostu mi tak układa te treningi, że mam wrażenie, że tak dobrze mnie znasz, że po prostu wiesz gdzie, co, jak, kiedy ręce, kiedy nogi, żeby tutaj było dobrze. No naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem, jak układasz mi te treningi, żeby po prostu tak w to wpłynąć.
Dwa ostatnie pytania, bo tutaj naprawdę widzowie, wy tego nie widzicie, ale kolejka jest spora i dziennikarzy, i fanów. Mikołaj, czy w ogóle ciebie irytuje to, że jurorzy, prowadzący traktują ciebie wciąż jako nastolatka?
Irytuje nie, ale specjalnie ze względu na to, że tak mnie traktują, dzisiaj założyłem wąsa, żeby pokazać, jak bardzo dorosłem, więc nie wiem, co w przyszłym odcinku muszę zrobić, żeby pokazać, że już jestem w jakimś jeszcze bardziej dorosłym wieku, ale zaczynamy już z Magdą myśleć, myślę, że jak dzisiaj będziemy już wracać z Tańca z Gwiazdami, to wymyślimy coś, żeby pokazać, że jesteśmy, ja jestem, to jeszcze bardziej dorosły.
Ale to nie jest takie, wiesz, denerwujące, że jednak masz 24 lata, tutaj cały czas Mikołaj, dojrzałeś Mikołaj, z chłopca w końcu stałeś się mężczyzną?
Nie, bo ja myślę, że ja serio dojrzałem. Myślę, że ten program, wiadomo, tutaj śmieszne, że tam na początku, że trochę robili ze mnie taką osobę, co by, nie wiem, no nie, w życiu, nie wiem, nie spotkał się z żadną dziewczyną. No myślę, że to trochę może przerysowane, ale fajna jest ta metafora do tego, że serio uważam, że wydoroślałem bardzo przez ten program i jestem teraz idziemy do 8. odcinka, tak? To będzie 8 teraz?
Tak.
Idziemy do 8. odcinka i ja czuję, że po prostu bardzo dużo się u mnie zmieniło. Wartości, w ogóle mówienia, no jakby Serio czuję się w innym miejscu w życiu teraz.
My ten progres również widzimy, jest to bardzo na plus. Ostatnie pytanie, tak jak obiecałam. Wielkie zaskoczenie, z programem pożegnał się Marcin Rogacewicz i Agnieszka Kaczorowska. Co wy myślicie o tej ich przemowie końcowej, a właściwie przemowie Agnieszki?
Ja dosłownie teraz nam ktoś powiedział przed chwilą, możesz powiedzieć, co tam było dokładnie powiedziane, bo my nie
Tak.
No ja też nie słyszałam.
słyszeliśmy dokładnie, bo tam średnio słychać z boku.
Agnieszka nawiązała do hejtu, powiedziała, że tańczył lepiej niż niejedna osoba tutaj, czyli uderzyła trochę w was. Ja to tak zrozumiałam i też myślę, że widownia w was, czyli w uczestników. I ogólnie było wyznanie miłości na koniec, pocałunek i dość długie przemówienie, dokładnie tego nie zacytuję.
Ja uważam w ogóle, że taniec jest bardzo niewymiernym sportem, dziedziną artystyczną. Każdy ma swój gust, każdy gdzieś tam patrzy pod innym kątem, ocenia ten taniec, dlatego mamy czwórkę, uważam, osób w jury. Każdy też różne były jakby zdania na temat jednego tańca, jednego występu. Myślę, że każdy może, jest wolność słowa, każdy może wypowiedzieć się o innych tańcu, jak chce, jak uważa i jak jest dobrze z ich jakby przemyśleniami i to jest okej. W sensie takie jest moje zdanie. Jeśli Agnieszka tak uważa, jak najbardziej pewnie ma swoją gdzieś tam rację, prawdę.
No, ja bym tylko dodał, że ja bym tylko dodał, że jeszcze niedawno dla całej Polski byłem kłodą. Teraz, jeżeli mam być po prostu gorzej tańczącą osobą, to szczerze się z tym zgadzam. Uważam, że tańczę, to właśnie, to jakby zgadzam się z tym, że tańczę gorzej niż wiele osób.
Tańczącą! Tańczącą!
Natomiast staram się, daję sobie 100% i lecimy do przodu i naprawdę jest okej.
Ale jacy dyplomatyczni jesteście. Dziękuję bardzo.
Ale nie, ale my tak serio.
Dziękujemy bardzo.
Myślę, że jakbyś bez kamery nas zapytała, to myślę, że tak samo mówimy.
No.
No w ogóle się nie wczuwamy.
Serio.
Marcin i Agnieszka zawsze byli dla nas mili, witali się tutaj, gadaliśmy, coś się śmieliśmy.
Zawsze miłe słowa mówili po naszych tańcach.
Mieliśmy tak, luz, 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 mieliśmy obok garderoby i kurde, było spoko.
Przepraszam, przerwałam.
Dziękuję wam pięknie, trzymam kciuki za przyszły tydzień.
Dziękujemy.
Do zobaczenia.
Dziękujemy.
Dziękujemy.